Wypełnij mnie najwyższa rozkoszy, wypełnij oceanie miłości, wypełnij mnie pokoju bez granic, wypełnij mnie matczyna czułości, wypełnij mnie najwyższa rozkoszy, wypełnij mnie słodyczy najsłodsza, wypełnij mnie radości bez granic, wypełnij mnie dobroci serca, wypełnij mnie światło światłości, wypełnij mnie miłości Ojca, wypełnij mnie dobroci bez granic, wypełnij mnie radości bez końca. Wypełnij mnie, wypełnij mnie, niech cały świat oddali się, gdy nie ma nic, jesteśmy my, tylko ja i we mnie Ty. Wypełnij mnie, wypełnij mnie, chcę w jedno z Tobą stopić się i zawsze z Tobą pragnę być, gdzie tylko ja i tylko Ty. Wypełnij mnie wszechmocy pokoju, wypełnij mnie Jezusa czułości, wypełnij mnie matczyna opieko, wypełnij mnie najczulsza z czułości, uśmiechnij mnie promyku słońca, rozjaśnij mnie anielska błogości, wypełnij mnie dobroci najsłodsza, wypełnij mnie dziecięca radości, ogarnij mnie harmonio piękna, wypełnij cudzie doskonałości, obejmij mnie swym światłem świętym, napełnij mnie najświętszą świętością. Wypełnij mnie, wypełnij mnie, niech cały świat oddali się, gdy nie ma nic, jesteśmy my, tylko ja i tylko Ty. Wypełnij mnie, wypełnij mnie, niech cały świat oddali się i jednym z Tobą pragnę być, pragnieniem moim jesteś Ty.
Dopełnij serce moje radością, napełnij moje życie wdzięcznością. Weź w swe ramiona i zatańcz ze mną najświętszy z wszystkich taniec miłości, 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 miłości.